Yo, yo, hej, cześć, siemanko, z tej strony Bartoll xddd. To jest taki wstępny odcinek. Niestety za długo nie mogę grać, bo mam telefon pod ładowarką, ale mam bardzo mało procent i boję się, że mi telefon wyłączy i odcinek się popsuje cały. Wejdę tylko w Brawl Stars, zrobię tylko w niektórych gierkach rundki. Jeżeli chcecie, żebym miał różne inne gierki, to piszcie w komentarzach, zapraszam do oglądania i tylko jeszcze wam pokażę moich zadymiarzy. Niestety gram tylko 4 godziny, więc nie mam takich różnych postaci. 4 godziny, bo rzadko gram w Brawl Stars. A tak to już mam od 2 tygodni, tylko miałem karę. Jeżeli będą hałasy, stukania w drzwi, tańce słychać, śpiewy, strasznie za to przepraszam. Mam młodszą siostrę i ona lubi tańczyć, jest niegrzeczna od czasu do czasu i puka dużo razy mi w drzwi, więc strasznie za hałasy przepraszam. To zagramy sobie Szelką, bo chcę ją wbić na 20 rangę, żeby mieć kolejne gwiezdne punkty. Więc widzimy się zaraz w gierce. No już jesteśmy w giereczce. Zapamiętajcie, że to jest mój pierwszy odcinek i będę miał z nim wielkie problemy. Wielkie problemy. Kurczę, jestem strasznie wielkim noobem w Brawl Stars. Dlatego mam tak mało pucharków. Strasznie przepraszam za to. Wejdziemy jeszcze w Clash Royale, bo chcę wam pokazać. Pokazać wam tylko mój klan. Jak wygląda. Wiem, że lepiej było pokazać Brawl Stars, bo będzie szybciej. Pokażę wam tylko, no i kończymy z odcinkiem. Mam takie gry, zapamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, jakie chcecie gierki, żebym robił. Dzwońcie też, czy chcecie, żebym robił openingi. Dobrze. Polskie dziczki. Tak wygląda mój klan. Przyjrzyjcie się dokładnie. No. Request cards też dam. Dam na... Bo na pewno to każdy ma, to dam na te. Kogo tu dać? Gianta. Bo to na bank każdy ma. To jest początkowa postać. Będę nagrywał jeszcze wieczorem z takim moim kolegą.
Jeszcze raz zapraszam do oglądania moich odcinków. To był taki wstępny kanał. Bardzo Wam dziękuję. Cześć!